Why is he?
Zakryjmy tutaj niektóre organy.
Mommy, don't touch him.
Nie dotykam.
Don't touch him.
To jest dziewczynka, to jest hair. Wiesz? Tak. To jest dziewczynka. Zobacz, ona tu ma futro jak ten. Jak jakiś wilk. Albo niedźwiadek brunatny. No to jest nasza...
And I don't have one.
Ty nie masz takiego futrzastego brzuszka. Może kiedyś będziesz miał klatę futrzastą.
I got a flat tummy.
<laughs> Ty masz płaski brzuszek, tak? No, nie taki co mama, odstający.
Next size of tummy.
A pokażę ciebie, no proszę bardzo. Dzień dobry panu. Jak się spało? Dzisiaj James wyjątkowo długo spał, Aluś niezbyt długo. I także miałam towarzystwo Inki w swoich stopach.
Come and see my toys. Come and see my toys.
Pokażę swoje zabawki? Dobra, to ja może dam kamerę do vlogowania. Tam moje skarpety leżą, ale to nic.
No, you can hold it, Mummy.
Dobra. Nie wiem, czy tylko ja mam wrażenie, że obrazek na spodenkach mojego synka przypomina <laughs> coś.
Bye. Look, guys, guys.
Nie wiem. James ma... <laughs> Słucham.
Look, it turns blue.
To jest woda. James pije wodę. Aluś już się nudzi i mamusia go bierze.
We're in the bus.
Jesteśmy w autobusie, tak? Idziemy. Idziemy załatwić kilkanaście spraw. Już część załatwiliśmy.
We're going to China now.
O, nie idziemy do cioci Ani. Wczoraj byliśmy u cioci Ani i pamiętam.
Kurwa, jak ty go ubrałaś?
A co? <laughs> Chyba czymś źle nałożyłam buty na odwrót. Tu jest Aluś, który zasnął w autobusie na piersi mamy. Byliśmy chyba niezłą atrakcją, ale nic nie było widać, żeby nie było. Tam panowie spisują, znaczy policjanci spisują jakiegoś pana, nie wiem za co. A my idziemy załatwić kilka spraw ważnych. Ja później idę do fryzjera, bo jednak nie podoba mi się to, co wyszło i muszę coś zmienić. I chciałam zajść do Empiku, bo poleciłyście mi, że tam mogę kupić foremki do wycinania ciastek.
Patrz na chwilę nóżkami. Mamuś, chodź mi pomożesz wstać. Wstań, bo buciki są źle nałożone.
I jeszcze sobie zajść do jednej apteki, kupić sobie coś do kąpieli, bo słyszałam o tym, że jest bardzo dobre.
Pomożesz? Pięknie, a to nie jest
I może pokażę Wam troszeczkę wcale już nie takiego zimowego Białegostoku.
Nie.
Zobaczcie, mamy w Białymstoku kiermasz.
Skromniutkie.
Skromniutki, ale mam nadzieję, że bezpieczny w porównaniu do tego, co się dzieje teraz na świecie. A tam jest malutka starenka, chyba ze zwierzętami, mamuś, są zwierzęta? Zaraz zobaczymy. I tam też chyba się rozładowuje dzisiaj ciężarówka Coca-Coli, jeśli się nie mylę. Jest Mikołaj, którego James się panicznie boi. Tutaj mamy wóz. Oj, uwaga, mamuś, bo jest stopień właśnie. O, tak jak mówiłam wam, ciężarówka Coca-Coli. Są zwierzątka? Chyba dzisiaj... Oj, chyba dzisiaj nie ma. Tu James leniwiec. Dobrze, że mama ma wózek od Hani. No i zobaczcie. Patrz, tutaj dzisiaj nie przyjdziemy. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie, James, może z przodu, co? Zobacz. Z ciężarówką. Zrobimy sobie zdjęcie. Gdzie jest James? Czemu wystawiasz Ozora, synku? Popatrz na mamę, popatrz na mamę, ty. Ale super, James ma zdjęcie.
Tu mój biegnący z wilkami <laughs> patrzy na, słuchajcie, co to takiego? Akwarium mojej mamy. Tyle pięknych rybek, ja sama lubię patrzeć. Bardzo relaksujące to jest. Cześć, witam Was gorąco i cieszę się, że dotrwaliście do tego momentu filmu, bo pragnę w niej wytłumaczyć moją nieobecność tutaj na YouTube, a także na innych portalach społecznościowych. Zacznę od tego, że rozchorowali mi się chłopcy, o tym mówiłam Wam w wcześniejszym vlogu, już z nimi troszeczkę lepiej, do tego stopnia, że mogłem z nimi wyjść wczoraj na spacer i stąd też widzieliście pierwszą część tego filmu, którą nagrałam Wam wcześniej. Niestety później byłam u fryzjera, tutaj widzicie taki efekt końcowy. Po pierwszej wizycie u fryzjera nie podobało mi się tutaj troszeczkę z góry, jak to wygląda, bo było za jasno i wydawało mi się, że ten kolor się zlewa ze mną. Dlatego poszłyśmy i zrobiliśmy poprawkę, znaczy poszłyśmy, zrobiliśmy poprawkę i teraz moim zdaniem jest o wiele lepiej, chociaż jest bardzo naturalnie, tak praktycznie tak samo jak było wcześniej, ale chyba się przyzwyczaiłam do swojego już bardziej naturalnego koloru włosów. Tutaj jest taki toner i w sumie nie widać moich siwych włosów, czyli to też jest dobrze. Wczoraj zostałam ciocią po raz kolejny i oczywiście gratulacje dla mojej siostry i jej męża i mam nadzieję, że ich córeczka będzie się zdrowo chowała. To druga, kolejna sprawa, która się wydarzyła. Kolejna rzecz to od mojego przyjazdu, już od kilku w sumie miesięcy, nawet i lat, mieliśmy ogromny problem z jakością internetu tutaj w domu naszym i dzisiaj w końcu po południu przyszli panowie zamontować nam nowy internet, który znalazłam też między innymi dzięki Wam, bo się ostatkami sił zalogowałam na Facebooku i zapytałam Was o radę, czy możecie mi poradzić jakiś dobry internet, taki kablowy. W sumie nikt chyba o tej firmie nie wspomniał, ale mamy światłowód, działa i mam nadzieję, że będzie działać i zobaczymy, jak długo się ten film będzie wrzucał na YouTube. Mam nadzieję, że nie za długo. Okej? Co sobie... Aha, połamał mi się <laughs> mój trójnóg od aparatu, a to dlatego, że którejś nocy poszliśmy z dziadkiem bawić się jego dronem. Tak, mój tata jest też kompletnym maniakiem gadżetowym, tak jak mój mąż i mój syn, i domyślam się, że jak rozłożymy na święta kolejkę, to tata będzie bardziej jeździł niż nie da Jamesowi się nawet dotknąć. Tak to jest właśnie z mężczyznami. Tutaj Wam wrzucę kawałek z puszczenia drona. Nie zgadniecie, <laughs> gdzie idziemy. Dziadek niesie drona. Tak. O. Uuu. Uuu.
There's a light. No. Green.
<laughs> Uuu. Disco, disco, disco. Disco, disco, disco.
That's my favorite.
I poleci, czy nie? Odsuń się, Jamku. Tu jest dziadek, tam jest Jam. No i dziadku? To powiedz mi, czy ja, bo ja trzymam kamerę, trochę mi zimno w rękę. O! Oj! <laughs> Uuu.
Hej! Hej! Tutaj nas widać i tutaj nas widać u taty w telefonie. Tata zdjęcia robi, proszę bardzo.
Miałyśmy też z mamą pełno planów, pomysłów na to, żeby przygotować Wam jeszcze kilka fajnych filmów z dekoracjami świątecznymi, ale one niestety nie wypaliły, chociaż my je zrobimy pewnie w tym roku, ale nie wiem, czy jest sens wrzucać Wam film na 2 dni przed Wigilią, bo wszyscy już pewnie dekoracje mają zrobione i wszystko inne w domu. U nas w tym roku to będzie troszeczkę na takich wariackich papierach, ale nie wiem, jakoś nie przejmujemy się chyba z tego względu, bo no inne są rzeczy w tym momencie ważniejsze dla nas niż przejmowanie się tym, ale wiecie, o co mi chyba chodzi. Najwyżej wrzucę Wam film za rok. Co się nie odwlecze, to nie uciecze i na pewno będzie w porządku. Za kilka dni już przyjedzie mój mąż i może będzie nam troszeczkę łatwiej z dwójką i postanowiłam, że w sumie lepiej chyba, aby nagrać Wam vlog, który rzeczywiście będzie interesujący, w którym pokażemy Wam coś ciekawszego i zabierzemy Was może w jakieś fajne miejsca. I wcale to nie jest powiedziane, że vlogas musi się skończyć przed świętami. To będą vlogi, które nagramy dla Was pewnie i po świętach. I wtedy w sumie część z Was pewnie też będzie miała więcej czasu, żeby je obejrzeć, bo ja naprawdę nie mam w tym momencie chwili, żeby usiąść i obejrzeć jakikolwiek vlogmas w telewizji. Także dziękuję wszystkim w telewizji, w laptopie, czy tam w telefonie. Dziękuję wszystkim, którzy z nami są, którzy są cierpliwi, którzy czekają na nasze filmy. Dziękujemy za życzenia zdrowia, za wszystkie wiadomości od Was. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia. Mam nadzieję, że już niedługo, bo może dzisiaj albo jutro będziemy ubierać choinkę.